Hej, witam was na moim kanale. Dzisiaj nagrywamy trochę inaczej, bo ja dzisiaj jestem w słuchawkach i na pewno słyszycie mnie trochę bardziej, bo gram dzisiaj w grę. Potrzebowałem tak zrobić, bo mnie w ogóle nie było nigdy słychać na greny. Postanowiłem, że dzisiaj zagramy na hardzie z babcią i dziadkiem, no bo nie da się zmienić. Dzisiaj mam nadzieję, że nie umrę z zawału. Pewnie umrę. Nie będę mieć zawału na pewno, na ten nie będziesz miał. O nie. Czekajcie, mikrofon mi spadł. Można powiedzieć, że słuchawka. Dzisiaj nagrywam inaczej. Będzie mnie mocniej słychać, pewnie będzie trochę syczeć, ale to jest specjalnie, jakby co. Pewnie mnie słyszycie dobrze teraz, więc ja już nie muszę się bać, że mnie się da słychać. Ja pierwszy raz nagrywam chyba na słuchawkach. Chcecie zobaczyć moją mordę? To zostawcie łapkę w górę. Wiecie co, ja sobie... O nie. Ale chyba, że na hardzie nawet... O nie, nie włączyłem. I od razu uciekam. Patrz, jak oni szybko i biegają. Ja się to zestam dzisiaj, ja wiem. Ja jestem boj dupa, jeżeli chodzi o takie gry horror. No, a dziadek? Dziadek, szybko, babcia tu sama będzie, babcia nie lubi sama być chyba w pokoju. Wolę się schować. Wiecie co? Nie, ja zmieniam tryb, ja będę. Postanowiłem, że chyba zagramy z samą babcią, z samym dziadkiem, przepraszam. Zobaczymy, jak teraz z dziadkiem będziemy samemu grać. Na pewno lepiej niż z samą babcią. Chodzi babcia? Albo gorzej? To piszcie, czy lepiej, czy gorzej się gra z samym dziadkiem niż z samą babcią. Ale chyba z babcią lepiej, bo wtedy słychać, ona słyszy, gdzie my jesteśmy, jakby. Dzisiaj Pomela goni mnie. Dobra, i mogę jego raz tylko jakby sfokusować na jedno miejsce, czyli tutaj. Czyli będę musiał to... Moja taktyka chyba na dziadka będzie łatwa. Taka do zrozumienia. Mam nadzieję, że tu będzie paralizator. Oczywiście, że nie. Jakiego teraz... Może tutaj? O, obcinaczki. Super.
Wiecie co? Mogę to też wziąć. On jest na to bardzo... Widział mnie. A ja chciałem tylko wam pokazać, że on... O, ja, dziadziuś! Co ty taki szybki dzisiaj? Nad kołeki brałeś? Nie bij! Dziadek tu jest mega szybki. <laughs> Wow! Odejdź z tym kijem! Czemu ja się w swoim... No! Dobra, zeskoczyłem. I teraz można go jakoś zagrować. O, tam. Bo ja tu będę mieć paralizator. On tu zejdzie, to ja go zestrzelę pewnie. Nie? On chyba poszedł na kamerę. Dziad jeden. No a gdzie będę miał paralizator? A w sypialni.
On się dopiero obudził? Bo słyszę budzik, a to chodzi, wiesz, dzwon. A nic nie mam jeszcze. Dobrze, że to... Nie no, słabo, że to nie babcia. Babcia mogłem jakoś zagrować, rzucając po prostu coś, a tutaj... Chwilkę, ale to na serio chwilkę poczekam. I spróbuję go jakoś tak ładnie ominąć, jak przed chwilą właśnie. I pójdziemy tam, na dół po prostu pójdziemy. O, dzień dobry, dziadek. Słuchaj, ja muszę ci o czymś fajnym opowiedzieć, bo... Spierdal. Odpierdaj się, lepiej ode mnie się odwal. Mógłbym się niby... Uuu, la, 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 u, la, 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 la. Mhm. I teraz... Tak, mam pomysł, mam mega dobry pomysł. Dzieciak! Kizie! Czemu to... Będę mieć minutę, ale walić. Minuta, nie minuta. Mam jedną amunicję. To też nie mogę tego zepsuć. No, dziadek. O, w dupie! Widzisz mnie w dupie. A nie, mam minutę 30, no dobra, to karabin. Najpierw nie idzie, a potem mówi, że mnie widzi. No halo, co to ma być? Szybko, bo mam tylko minutę, a ja chcę... Chodzi, to nie ten seed, to jest... A nie, to ten seed, jeju! Dzisiaj, bo melanż zgoni mnie. Pamiętam historię twoją, ej. Wiesz, bardzo kochany jestem, ale nie chcesz o tym powiedzieć mi, że mam plan, a ty go wykonasz chyba. Wiesz, tak?
Raz, dwa, trzy. Chcę jak kiedyś siedzieć nad damem i pić. Z tobą i z nimi jestem spragniony jak nikt. I pijany jak nikt, to ty jesteś piękny jak Lili, znaczy się... Lili jak ty. Dobra, pójdź, rzucimy to tu. Jest. Weź tą broń. Tutaj mógłbym wziąć sobie ten wazon i bym wtedy go ładnie agrował, ale... Boat steering wheel, no ja nie wiem jeszcze jak to widzowie. Ale chyba, bo widziałam na YouTubie, że ta ucieczka helikopterem może zająć 6 minut. U mnie to, jak wiadomo, nigdy nie zajmuje to 6 minut. Jak już jest 9 minut odcinka, to raczej nie zajmie to mi 6 minut. Ale na... Nie! Kurczaki, ja to będę przecież potrzebować. Ja już mam na endingu to. Dobra, nieważne, zaraz to zrobimy. No ja chyba nie trafię. Czekaj, muszę ładnie stanąć. Teraz strzelić. Postaw to tu ładnie. No ale... No nie wiem, znowu tym samym endingiem uciekać? Mam nadzieję, że w ogóle się uda mi endingiem przejść. Z babcią było mega łatwo, ale z dziadkiem i babcią, pamiętacie chyba, to raczej już nie. O, dziękuję, teraz padówki mam, to jednak może być łatwe. Nawet ucieczką możemy uciec, bo... O! Chwilę poczekamy. Albo mogę coś zrobić od tego? Ale też to może być mega głupie, więc strzeliłem. Idziemy na górę po amunicję. Ja tu są granaty? Nie, szkoda, że nie ma granatów, bo może by się przydały. Teraz bardziej by się przydały niż ostatnio. Zawał! Serio? No co? Kiedy? Dobra, słuchajcie. Drugi dzień. Albo noc. Nie pamiętam jeszcze tam było. Ale no, druga próba. W domu dziadka jest on debilem. Tu nic nie ma, więc po co ja tutaj zaglądam? Nie wiem, nie. Chyba po prostu chciałem. On tam w ogóle był, a kiedy on przyszedł. No dzięki, pa.
No. No super, a ja... Co, wiecie co, ja chciałem wziąć sobie ten wazon, ale nie popełnię tego błędu chyba. Teraz strzelamy i czekamy na niego tutaj. Bo to już wiem, że przyszedł, ale nie widziałem. Nie! To zawsze tu była amunicja chyba, nie? Nie! Chyba idę stąd, pa! Dziadek, nie bij. Dziadek, nie bij! Może uda mi się, może uda mi się wziąć amunicję i strzelić! Giń, śmieciu! Pierdolę. Tak się przerazić, to chyba nigdy się nie przeraziłem. Granny's house. I don't wanna stay and so you care. I wanna be a Granny's house. Say baby you down, having you down. I don't wanna stay here. Mężyna. O, mam bardzo fajny pomysł. Bardzo fajny pomysł. Tylko nie wiem, czy ja tu mam amunicję. On nie może się tu zespałnić, jak ja tu jestem. Wiecie co? Dzisiaj zrobimy trochę błędów, trochę dobra. Wiecie? Tutaj nie było, co nie? A czemu tutaj nie ma tego? Dobra, wiecie co? Ja myślę, że skończymy odcinek. Wiem, krótki dzisiaj ten odcinek, ale nie mam nic. Nic nie mogę znaleźć. Tu mamy sejfki, ale po co mi będzie sejfki, jak ja nawet nie mam mojego paralizatora. Więc podziękuję wam dzisiaj odcinku. Tu myślę, że ten odcinek i tak nie będzie wrzucony, a jeżeli będzie, to po prostu zostawcie łapkę w górę, bo tak, no bo będę robić miniaturkę, to musicie podziękować za zrobienie miniaturki. Raz, dwa, trzy.